Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski, wraz ze mną jest Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na ligowy spektakl, który zapowiada się naprawdę interesująco. No, zobaczymy. Trener daje szansę pokazać mu się na boisku.
Ale też ważne, jak się zaprezentuje.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Khedira. Benzema. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Vela. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Benzema. Faul, nie było tam czysto i będzie rzut wolny. Gareth Bale. Sergio Canales. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Benzema. Dobre, ofensywne wyjście. No, będzie gol! Broni i grają dalej. Długo utrzymuje się przy piłce. Alaba. No, bez wątpienia, wiele obiecuje sobie po jego dzisiejszym występie. Zobaczymy, co nam pokaże.
Zawsze stara się ze wszystkich sił wspomóc kolegów w ataku.
Jest partner z drużyny na lewym skrzydle. Benzema. Jest szansa! Obronił, nie złapał, piłka w grze. No i piłka wyszła poza pole gry. Vela.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Dobry atak flanką. Za moment wznowienie rzutu rożnego. Castro! Luka Modric. Benzema. Może się z tego rozwinąć. No znakomicie, co teraz? Uderzenie w stronę bramki. Po raz pierwszy piłka w siatce w tym spotkaniu. 1-0.
Gol del Real Madrid.
Sergio Canales.
En el minuto 39, número 9, Karim Benzema.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Gareth Bale. Czy to wykorzysta? No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
El tiempo de descuento será de 3 minutos.
Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Benzema. Czy to wykorzysta? Uderzenie? Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu.
Y marca el Real Madrid.
Vela.
En el minuto 45, número 9, Karim Benzema.
2-0 po pierwszych 45 minutach.
Y vamos a aprovechar este momento para dar las gracias.
Właśnie drużyny rozpoczęły drugą połowę meczu.
La Chocita Sabrosa. Con el hambre llama a la puerta, llévela a la Chocita.
Dobre przejęcie, brawo. Castro. Gareth Bale. Benzema.
Dobrze, czy będzie strzela? Gol! Pokonał bramkarza. Ale bramka i to w dodatku trzecia, hat-trick, spójrzmy.
Musi dostać dodatkowego obrońcę do krycia.
Gol del Real Madrid.
Łatwo szukał obrońców i nie zastanawiając się długo strzelił nie do obrony.
En el minuto 53, número 9, Karim Benzema.
Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Szaleńczo atakuje obrońca. Zagranie głową. Ach, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
El juego se detiene para que se produzca un cambio.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto.
David Alaba. Benzema.
Atención, señoras y señores.
Dobre, ofensywne wyjście. Strzela!
Diríjanse a la salida principal del estadio o de la tienda oficial del equipo recogiendo una parte del equipo del cartón de su
Ależ piękna bramka! Wow, nie widziałem Realu tak skutecznego od lat.
Bramka za bramką, ależ to jest widowisko.
Y marca el Real Madrid en el minuto
Fantastyczna gra Realu.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna.
61, número 9, Karim Benzema.
Sami Khedira. A teraz Cristiano Ronaldo. Sergio Canales. Vela. Rodriguez. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. No fauluje w takim miejscu, będzie groźnie. Za moment szansa dla rywali, tymczasem faulujący zawodnik ukarany kartką.
Z kolei dla rywali szansa na strzelenie gola. Okazja jest naprawdę dogodna.
Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Khedira. Myślę, że dla obu drużyn to spotkanie mogłoby się już zakończyć. Raczej nie ma szans na odwrócenie losów tego spotkania. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Mamy bramkę, proszę państwa. Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania. Znakomita gra.
Rzeczywiście grają fantastycznie i to jest pewne zwycięstwo w dzisiejszym meczu. Znakomicie wykończył tę akcję. Jestem pod wrażeniem precyzji uderzenia.
Ma szansę na dośrodkowanie. Castro! Aj, jaka szkoda! Nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie.
David Alaba. Da Silva. Oddaje strzał. No, prosto w zawodnika z pola. Czy to wykorzysta?
Se jugarán 5 minutos de tiempo suplementario.
Jest okazja? Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. Sergio Ramos. Alaba. Manuel Neuer. Sergio Ramos. Sami Khedira. I to już koniec.
Debido a un problema técnico, las puertas de salida 13, 14 y 18 permanecerán
Zwycięstwo. Włodek, jak oceniasz dzisiejszy mecz?
Różnica klas to jest przepaść między tymi zespołami.
cerradas mientras abandonan el estadio. Disculpen las molestias.
I na dziś to by było tyle. Za uwagę dziękuję Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.